Siema, tu Wiking. Piąta rano. Nie no, po piątej. Jesteśmy na polach, słonko wstaje. Za mną jest jedno skoszone. No jest troszkę, sterczą te kłaki, ale to aż nie przeszkadza w taki sposób, żeby nie można było pochodzić. Kolejne pole tuż za drogą, czyli w tamtym kierunku, o tam. I tamto pole też jest skoszone, też wysoko. W tamtym kierunku są jeszcze 3 czy 4 pola, które pojadę sprawdzę, może jakieś jest skoszone niżej albo już zostało troszkę tam ziemia ruszona. Tu niestety nikt nie skosił jeszcze, ale tam dalej, jak widać, kolejne pole jest skoszone. Także na razie w tym obrębie mamy 3 pola. Zobaczymy, jak da się chodzić. Posprawdzamy. Taki rekonesans. Nie będę łaził cały dzień po jednym polu, tylko godzinka tu, tu, może tu. Zobaczymy, jak da radę chodzić. Jeżeli da radę chodzić, chodzimy. Jeżeli będą fanty, chodzimy. Jeżeli nie będzie fantów, jedziemy dalej. Proste. Także zaczynamy dzisiejsze poszukiwania. No i zobaczymy, co nam wyjdzie z tego. Coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie, chyba już nic. Także do pierwszego dołka, do zobaczenia, na razie. Pierwszy dołek, pierwszy fant. Jest to naparstek w stanie agonia z patologią. Zajechany strasznie. Ale to pierwszy fant, a faktycznie przyszedłem, nie wiem, 5 metrów. Także pierwszy sygnał jest dobrze. Kolejne pole ostro, wysoko. Znaczy wysoko. Może nie jest ono aż tak wysoko, jak jest to, że to jest jakiś rzepak czy coś. I to ma bardzo twarde te patyki. A tu jest normalne. Te pole dzieli się na pół z tego względu, że jedna część należy do jednego właściciela, druga do drugiego. Najlepsze to jest, że do sąsiadów. No i w tamtym roku kosił i zostawiał takie do kolana te pałki. No i tutaj przyjechałem, akurat on tutaj był w połowie koszenia, prawie przed końcem. Wbiegłem do niego na ten kombajn. Krzyczę do niego, mówię, coś pan wariat? Mówię, koś pan to niżej, mówię, bo tu chodzić się nie da. Gościu oczywiście był w szoku, nie wiedział, o co chodzi. Jakiś gościu nagle mu wpada do kombajna, nie wiadomo skąd i jak. No i faktycznie skosił to trochę niżej, no i najniżej chyba jak mógł. Jednak mógłby zruszyć tą ziemię, ale można tutaj chodzić. Jednak po drugiej stronie drogi znalazłem jeszcze lepsze miejsce.
Bo zostało to grzebnięte. Także chodzę sobie tutaj, ale bez jakichś efektów. Już kawałek przeszedłem, zobaczcie, gdzie jest fatek. Ale pole jest dobre, tylko że tam, już wam pokazuję gdzie, widzę czarny pas. I czarny pas jest tak, że jest to albo przeorane fajnie, świetnie, albo ktoś już coś tam zasiał. Idę w tamtą stronę, zobaczymy, jak to wygląda. Jeżeli jest to zaorane, to będą fajne tam rzeczy wychodzić. Kiedyś tam wyszły jakieś przypinki NSDAP, jakieś pierdółki, także coś tam powinno być. Lecę, zobaczymy. Po godzinie lub więcej wychodzi jeden fenik 1889. Oczywiście Cesarstwo Niemieckie. Masakra. To czarne, co myślałem, to nie jest przeorane. To jeszcze stoją jakieś dziabongi. Także no jest kaszanka. Ale co? Ale teren jest obszerny. Jest gdzie pochodzić. Można tu wezwać sobie jakichś znajomych przyjaciół i razem te pole zbadać dogłębniej. Słabo dzisiaj, słabo. Nie ma praktycznie nic. Ale nie kończymy jeszcze. Jest prawie 8 godzina. Także jeszcze myślę, że ze 2 godziny jak dam radę, bo się gorąco zaczyna robić. Jak dam radę, to jeszcze połażę. I kolejna monetka. Są to 2 grosze aluminiowe z PRL-u z roku 1949 prawdopodobnie, a raczej pewnie. Tu za tym dużym polem znalazłem takie małe poletko. Nie jest duże. Taki kawałeczek. Tu jeszcze nie skoszone. I wyszła mi koninka. Także klamra od uprzęży. Fajna sprawa. Kawał miedzi.
A więc co, zrobimy podsumowanko, ponieważ na pace dzisiaj w Fatusiu wiozę makrocruisera, multicruisera do wysłania, do odesłania. Zaraz od razu jadę na pocztę. Altek leży. Także co? Takie podsumowanie w sumie niewiele, no bo <clears throat> powiedzmy szczerze, niewiele, niewiele wyszło. Sądziłem, że tu będzie troszkę tego więcej, ale to tylko trzeba czekać, aż skoszą resztę pól i trochę ruszą tą ziemią. Z pewnością to wszystko pięknie powychodzi na zewnątrz. No, miejsca są, jest gdzie chodzić. Ja po prostu po każdym polu po chwilce pochodziłem, tylko żeby się przejść. I co? No jest gdzie chodzić. Także co? Przechodzimy do podsumowania. Zacznijmy od śmieci. Śmieci wszelkiego kalibru i wszelkiego rodzaju. Śmieci trafiają do śmieci. Tu jest złom miedziany, który zawsze ze mną trafia do domu. Ten złom miedziany jest później przerabiany na baterię, czyli sprzedawany w skupie i idzie na baterię do wykrywacza. Może kiedyś sobie uzbieram na te envelopy czarne, także może sobie niedługo, może mi się uda je kupić. Akumulatorki jednak wygodniejsza sprawa. No i to co dzisiaj wyszło, czyli co, no miedziany naparsteczek, jeden fenol, 2 grosze, jakaś blaszka i koninka. Także tylko takie coś dzisiaj, niewiele, ale za to fajnie się pochodziło. Szkoda, że jest tak gorąco, bo naprawdę niezbyt wygodnie się chodzi. No i co? No i myślę, że na dzisiaj tyle. A, jeszcze dorzucam, no wczoraj gdzieś się pominąłem, nie wiem dlaczego ich w ogóle wczoraj nie dodałem. Dopiero wczoraj się kapłem później, że jeszcze posiadam parę fajnych zdjęć z wyprawy. I oczywiście je zaraz dodam, właśnie chyba je widzicie. Także te zdjęcia jeszcze dochodzą do kalendarza, do wyboru. Jeżeli ktoś tam uważa, że są fajne, to też się proszę zaznaczyć. No i co? No i sądzę, że to na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Jutro chyba sobie odpuszczę. Troszkę sobie odpocznę i porobię. Sorry. Troszkę porobię sobie rzeczy w domu. Mam trochę do nadrobienia parę spraw. Także tak to. Tam gdzieś z daleka, nie wiem czy wy to będziecie widzieć.
Kurde, zgubił się. Schował się za drzewa. Ale tam jechał ciągnik. Tam jest droga główna, a za tą drogą główną są kolejne pola. Może i orze. Nie wiadomo. Ale i tak w sumie jadę chyba w tamtym kierunku to. Chociaż nie, bo tam nie ma przyjazdu. A może? Nie wiem sam, już pogubiłem się. No ale jakby nie patrzeć, to jadę może zobaczę jeszcze jakieś nowe miejsca będą pokoszone. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja nie mogę się zatrzymać obok tego obojętnie. Jedno, tam jest drugie, a za tym nieskoszonym jest jeszcze jedno skoszone. Czyli trzy piękne pola. Trzy piękne pola. No i w tym tygodniu na pewno tutaj na nich będę. Nie wiem, czy jutro, czy pojutrze, ale będę. To są fajne tereny i tutaj ogólnie co? Była główna droga do Nowogardu. Także warto tutaj jest pochodzić. Fajne miejsce. Mówiłem, że kolejne orają. Pięknie, pięknie. Tu następne, a tam już widzę gdzieś ciągnik dalej z przodu. Także kolejne pola się szykują. A tam jakąś ziemię uwalają. Ciekawe, o co chodzi. Normalnie znakomicie. Do końca roku jest po czym chodzić. I to tylko kawałek miasta, z jedną stronę miasta uderzyłem. A takich stron, gdzie mogę uderzyć, jest ponad 20. Także to jest jedna wylotówka wśród 20 dróg. Ekstra, ekstra, mnóstwo miejsc.